Jakimś cudem przeżyliśmy nurkowanie w kanionach Obanu. Odkryliśmy coś bardziej przerażającego niż śmierć. Dziedziniec wypełniony magią i dom stwórców. Dziwnych istot, które twierdzą, że są starożytnymi panami Obanu. Jeśli tak jest, oszukano nas. Sekret wielkiej rasy Obanu może być bardziej tajemniczy, niż sobie wyobrażaliśmy.
君が笑う風が見える繋いだ空時の向こう世界の果てで待ってる
OBAN Star Racers.
命は目覚め歌えばきっと届く You will get your chance to shine 諦めないでジャンプして走り出して想いはきっと叶う One day you will get your wings 始まりは今 You can fly through blue blue sky You can touch the blue blue sky.
Okrutny jak Cross.
Dumni piloci, wielki wyścig Obanu wkrótce się skończy. Doskonale wiem, że wiele was kosztował. Tragiczne zniknięcie Sula i drużyny Ziemian nie powinno was odwieść od osiągnięcia celu. Dziś zmierzycie się po raz ostatni. Przygotujcie się na długi i wyczerpujący wyścig. Punkty za zwycięstwo będą podwojone. To ostatnia szansa na zdobycie najwyższej nagrody. Nie wypuszczajcie jej z rąk.
Ale czym jest najwyższa nagroda?
Molly!
Cieszę się, widząc was tutaj, Ziemianie. Ale jakim prawem ośmielasz się mi przerywać?
Nie chciałam cię obrazić, ale czym jest najwyższa nagroda? Muszę to wiedzieć!
Wyjaśniono ci to. Czyżbyś wątpiła w słowa Awatara?
Stwórcy mówili, że ta nagroda nie spełni naszych marzeń.
Stwórcy?
Tak, ci starożytni władcy Obanu. Nie mów, że o nich nie słyszałeś. Spotkaliśmy ich w dziwnej świątyni.
Powiedzieli, że celem wielkiego wyścigu jest wybór nowego awatara.
Czy to prawda?
Dlaczego milczysz? Powiedz! Kim są ci stwórcy?
Ziemska dziewczyna mówi prawdę. Mój wykrywacz kłamstw nigdy się nie myli.
Dość wycierpieliśmy, musimy poznać prawdę!
Słusznie! Lord Furter nie pozwoli się oszukiwać.
Cisza! Nie będę tego dłużej tolerował! Stwórcy są tylko duchami.
Zniknął! Co teraz będzie?
A?
Jestem na to stanowczo za stary. Sława nie trwa długo, ale za to straszliwie męczy.
Czy ty jesteś awatarem?
Tak, jestem. Ale jak sami widzicie, moje panowanie się kończy.
A więc to prawda. Nie ma najwyższej nagrody.
Oczywiście, że jest, Molly, ale możliwe, że nie taka, jakiej się spodziewałaś. Dla dobra wszechświata musi zostać wybrany nowy awatar. Potężna istota o niezłomnej sile ducha i wielkiej prawości.
Zostanie nim zwycięzca wielkiego wyścigu?
Tak, ja też wygrałem ten wyścig. Było to 10 000 lat temu.
Dlaczego nas oszukałeś?
Żeby wasza rywalizacja nie była skażona chęcią zdobycia potęgi i władzy. Awatar jest strażnikiem i obrońcą całego wszechświata. To wymaga wielkiej siły i ogromnej odpowiedzialności. To trudna, ale i zaszczytna funkcja. Finałowy wyścig odbędzie się bez względu na to, kto będzie w nim uczestniczył, a kto zrezygnuje. Na podjęcie decyzji daję wam czas do południa. Nie mam do ciebie żalu, Molly, ale rozczarowałaś mnie wspominając o stwórcach.
Satis, czy awatar może przywrócić komuś życie?
Awatar ma naprawdę potężną moc, ale pamiętaj, nikt, nawet awatar, nie powinien ingerować w prawa Królestwa Zmarłych. Przykro mi.
Właśnie tego się obawiałam.
Ewa?
Molly, Jordan! To niesamowite!
Jak wam się udało...
Co cię tak martwi?
Wszystko.
Nic z tego. Nigdy nam się nie uda.
Musimy naprawić nasze maleństwo, Koji. No chodź, pokażemy, na co nas stać. Damy sobie radę.
Mhm.
Wiesz co? Moim zdaniem byłabyś wspaniałym awatarem.
Nie wydaje mi się, ale dziękuję za komplement.
Molly, dlaczego tak ci zależało na najwyższej nagrodzie?
Miałam taki szalony pomysł.
Tak? A jaki?
Mama mnie osierociła, a ojciec uciekł po jej śmierci.
O, przykro mi, nie wiedziałem o tym.
Chciałam przywrócić życie mojej mamie, żebyśmy znowu byli rodziną. Marzyłam o tym. Teraz wiem, że tak nie będzie. Czuję tylko pustkę. Nie mam już powodu, żeby się ścigać.
Tak, rozumiem.
Musimy opracować plan awaryjny.
To znak, że powinniśmy opóźnić nasz wymarsz.
Bzdura! Musimy przeć naprzód jak zawsze.
Ta misja to całkowita strata czasu. Należało zatrzymać generała Crossa tutaj, żeby nadzorował przygotowania do wojny.
Czyżby dowódca wschodnich oddziałów już zapomniał, że to on podkreślał znaczenie najwyższej nagrody dla naszej obrony?
Odwołaj to, albo poczujesz moją moc tu, w tej sali.
Dosyć.
Chcecie rządzić imperium, a zachowujecie się jak głupcy. Zapomnieliście o najważniejszym. Potęga awatara jest niezmierzona. Może wpływać na bieg historii na wiele sposobów. Wygram ten wyścig i zostanę nowym awatarem. A wy podporządkujecie się mojej władzy albo zginiecie za nieposłuszeństwo. Niech łudzą się jeszcze przez chwilę.
Nie, nie nadaje się. Powinno być... A, królewskie!
Co on tam robi? Martwię się, nie wyszedł stamtąd od powrotu.
Załogo? Naśmiewano się ze mnie, pogardzano mną! Ale dzisiaj wasz kapitan zostanie awatarem, a wszechświat będzie naszą ostrygą! Czy moja podróż była daremna? Tak bardzo chciałem w końcu coś poczuć, chociaż raz. Stulecia zgłębiania wiedzy nie wystarczą. Może, gdybym miał wielką moc?
Przecież może być tylko jeden awatar. Nie przeżyłabym rozłąki z tobą.
Zapomniałaś o naszym marzeniu, Skun? Pomyśl, nasz gatunek, rozsiany po całym wszechświecie. Jesteśmy najemnikami, łowcami nagród. Wiesz, jak niewiele trzeba, żeby to się zmieniło? Kto lepiej niż Awatar poprowadzi nas do nowego złotego wieku?
Zaprzątasz sobie głowę tą ziemską dziewczyną. Bądź ostrożny, książę. Ona nie ocali naszego królestwa.
A kto to zrobi? Ty? Jeżeli wygram wyścig, królestwo zostanie bez następcy i z pewnością upadnie. Jeżeli to Krogowie wygrają, uwolnią moich rodziców, ale już zawsze będziemy niewolnikami.
Obawiam się, że mamy niewielki wybór.
A gdyby ktoś inny zdobył najwyższą nagrodę? Ktoś, kogo serce jest czyste.
Molly, dochodzi południe.
Nie to chciałem usłyszeć, Donway.
Panie prezydencie, dla mnie również był to szok.
Wydaje mi się jednak, że może to nam dać dodatkową szansę. Wiesz, co moglibyśmy osiągnąć z człowiekiem awatarem? Ona musi się ścigać.
Ser, nie możemy. Od początku ją wykorzystywaliśmy. Przecież nawet nie wiedziała, jaka jest stawka. Myślała, że dzięki nagrodzie wskrzesi swoją matkę.
Wzruszające, ale mało ważne. Krogowie zagrażają całej ludzkości. Muszą zostać wyeliminowani. Krogowie i wszyscy ci, którzy staną nam na drodze. Zmuś ją do udziału w wyścigu. Musimy wygrać zawody.
Do niczego nie będę jej zmuszał. Nigdy! Wybór należy do niej.
Obawiam się, że nie możemy już ufać naszemu przyjacielowi. Przygotować się do zmasowanego ataku.
Zwyciężymy, ser.
Nie mamy wyboru.
Muir nie dołączył do zabawy. Przypuszczam, że się wycofał. A co z wami?
Zostaję.
Ja też.
My też.
Nie poddam się.
Zostaję.
A ja...
A? Molly.
Wycofuję się.
A?
Proponuję wam pójść za jej przykładem. Nie macie szans przeciw mocy krogów.
Molly, nie możesz tego zrobić. Wszyscy razem musimy stanąć przeciw Krogom. Jeśli Cross zostanie awatarem...
Chyba trochę za często zmieniasz front, książę.
A?
Ty się tym zajmij. To już nie moja sprawa.
Piloci, przygotujcie się do startu. Finałowy wyścig zaraz się zacznie.
Książę podąża za swoją księżniczką? Nie zapominaj, że los twoich rodziców leży w moich rękach.
Nie zapomnę. Jestem ci całkowicie oddany.
Kto wie, jak potoczy się ten wyścig. Już wkrótce wszystko będzie jasne.
Postarajcie się! Nowy awatar wynagrodzi was, kiedy wreszcie zasiądzie na tronie!
Odwagi, Aiko. To książęcy obowiązek poświęcać się dla dobra królestwa.
Mhm.
Wkrótce dowiem się, co to znaczy być takim jak wy, maluchy. Istotą z krwi i kości.
Generał Cross, przywódca Krogów!
Przygotować armadę. Za kilka godzin ja, Awatar, poprowadzę was do zwycięstwa nad ludźmi.
Molly, nie możesz tego zrobić. Wszyscy razem musimy stanąć przeciw Krogom. Jeśli Cross zostanie awatarem.
Czy ja na pewno dobrze robię? Oczywiście, że tak. Kto chciałby być panem wszechświata przez 10 000 lat? Wcale nie zależy mi na tej drużynie. Chciałam tylko znowu mieć rodzinę. Zacząć żyć. Nareszcie żyć!
Molly! Molly, ląduj natychmiast! To jest rozkaz!
Nie, Jordan, możemy wygrać ten wyścig!
Żyjemy, żyjemy!
Powiedziałam, spadaj!
Udało ci się!
Nieźle się bawiliśmy. Ale zabawa się skończyła.
Wiesz co, Molly, może i masz rację. Tak naprawdę nie chciałbym tym polecieć.
Jaki on jest piękny!
Hmm?
Pośpiesz się, Jordan, już późno.
Znaczy, że wracamy do wyścigu? <laughs> Zaczekaj na mnie, władco wszechświata!
Ścigam się tylko po to, by powstrzymać Krossa. Nie mam zamiaru zostać...
Dobra, dobra, nieważne, pani Awatar!
Widzisz? Nasze maleństwo startuje. To może być ostatni wyścig.
Scena jest gotowa. Kurtyna może już iść w górę.
Nie wykryto nas, sir. Nie zajęli stanowisk bojowych.
Doskonale. Przygotować się do walki. Nadszedł czas, by pomścić naszych ojców. Ognia!
Ewo? Ewo, nie musisz tego robić. Możemy wrócić do domu. Obiecuję ci, że już nigdy więcej się nie rozstaniemy.
Mam nadzieję, że kiedyś tak będzie, ale teraz mam coś do załatwienia. Chodzi o coś więcej niż o ciebie i o mnie.
<laughs> Powodzenia, Ewo. Matka byłaby z ciebie dumna.
Po 10 000 lat nadszedł mój czas. Zemsta należy do mnie!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Ewa Kania. Dialogi Joanna Kuryłko. Dźwięk i montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Katarzyna Łaska, Leszek Zduń, Marek Włodarczyk, Mieczysław Morański, Robert Tondera, Jarosław Domin, Aleksander Mikołajczak, Dariusz Odija, Wojciech Solarz, Andrzej Chudy i inni.
返してポケットにずっとずっと君の冒険が詰まってる。 Goodbye yesterday その向こうに流れてゆく雲、例えば傷つくことがあっても僕はきっと平気さ。